Do dwóch wypadków z udziałem nietrzeźwych kierowców doszło w ostatnim czasie na terenie naszego powiatu. Do pierwszego zdarzenia mieszkaniec powiatu zwoleńskiego doprowadził w Leokadiowie, gdzie potrącił na stacji paliw rowerzystę. Z kolei w miejscowości Zarzecze pijany kierowca spowodował kolizję z samochodem, którym podróżowała czteroosobowa rodzina.
pięćdziesięciosześcioletni mieszkaniec powiatu zwoleńskiego przyjechał na stację paliw w Leokadiowie w gminie Puławy. Wjechał na tą stację, ale nie wyrobił się pomiędzy krawężnikiem a dystrybutorem i najechał na rowerzystę, który siedział na swoim rowerze. Na szczęście rowerzysta nie doznał poważnych obrażeń. Natomiast jego wątpliwości wzbudził stan, w jakim znajdował się kierowca. Dlatego też została wezwana policja. Badanie wykazało, że kierowca miał dwa i pół promila alkoholu w organizmie. Policjanci zatrzymali mu prawo jazdy, będzie musiał się liczyć z surowymi konsekwencjami. W Zarzeczu w gminie Puławy doszło do groźnie wyglądającego zdarzenia drogowego, w którym poszkodowanymi była czteroosobowa rodzina, dwoje rodziców i dwoje dzieci. Jadący Oplem kierowca zwolnił przed przejściem dla pieszych. Wówczas samochód, który jechał z tyłu za nim, uderzył w tył Opla. Kierowca tego samochodu, który uderzył w Opla, kierowca Audi, nie zauważył, że kierujący przed nim zwalnia przed przejściem dla pieszych, nie zachował należytej odległości pomiędzy tymi pojazdami, na skutek czego doszło do zderzenia. Tak jak powiedziałam, do szpitala trafiła czteroosobowa rodzina, dwoje rodziców i dwoje dzieci. Po badaniach okazało się, że doznali ogólnych potłuczeń. Obaj kierowcy byli trzeźwi. Sprawca kolizji będzie odpowiadał przed sądem.